I powiedzą, co za instruktor.
Zatrzymuję.
No i tu sytuacja patowa się zrobiła, bo, bo jest y, autobus, jest taksówka, która korzysta i po egzaminie.
Bo nie widać. No.
I kolejny egzamin skręca na ulicę Miarki, no to my też jedziemy sobie zaparkować. Nie dojeżdżaj, bo wiesz,
No.
stres mi jakoś łapie. Fantastyczna sytuacja. Policja kieruje ruchem, to musimy to wykorzystać, a pojechać tam wprost. Policja kieruje ruchem, to skręcimy sobie w lewo, bo to jest tak najciekawiej. Bo jak pojedziemy prosto, to by nic się nie działo. Jakbyśmy skręcili w prawo, to nic by się nie działo. A przy skręcie w lewo jakoś tak trochę więcej się dzieje. Dobrze, jak tam panowie policjanci stoją do nas przodem? Czy bokiem?
Bokiem.
Czyli co, można jechać, czy nie można?
Można. Można.
No to podjeżdżamy. To dwóch panów policjantów jest.
Mhm.
Także z-, współpracują ze sobą.
A co to światło nie pracuje, tak?
Ale to specjalnie są wyłączone w ramach szkolenia.
Aha.
No, teraz prośba z gazem ruszać, żebyśmy tu nie zostali, bo trochę lipa będzie. <laughs> A przynajmniej będziemy mieli dużo widzów. <laughs> I powiedzą, co za instruktor.
Jadę, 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 spokojnie, chłopaki.
No i pięknie. I kolejny egzamin skręca na ulicę Miarki. No to my też jedziemy sobie zaparkować. I poproszę w prawo. Tu zwróć uwagę tylko na rowerzystów, bo te krzaki skutecznie ograniczają widoczność.
No. Właśnie, to jest tragedia te krzaki.
Tu trzeba wolniej jechać.
Za każdym razem jak ten, to stracha mam.
I my zaparkujemy sobie dwa, dwa auta w lewo parkują. O, tam też egzamin jest na końcu.
Gdzie?
Dziesiątka. A my zaparkujmy w takim razie, wiesz co, na końcu tym pomarańczowym. Po lewej stronie.
Okej.
Przestraszyłem się ten egzamin, bo tak zaczął delikatnie ruszać. Co, nie dojeżdżaj tam dalej, bo nie wiemy, co w tych krzaczorach jest. A jak tu od razu ściana jest? To prawda widać tam na górze, że murek jest troszkę dalej.
No.
Zrób korektę, proszę.
No tak. No i tak chciałem, tylko chciałem tak jeszcze trochę koła po prostu prostować.
Tak?
Ale patowa sytuacja tu.
Nie dojeżdżaj, bo wiesz,
No.
stres mnie jakoś łapie. <laughs> Zawracamy.
Luzik.
Przyjmuję zakłady, w którą stronę wyjedzie egzamin. <laughs> Jak uważasz?
W prawo.
No to ja powiem, że w lewo dla równowagi. No ale oczywiście wiem, że to będzie w prawo, więc to tylko tak trochę żartobliwie mówię. To, że pojedzie w prawo, to jest bardziej niż pewne.
Ale nie jest zawsze w stu procentach pewno.
Jedziemy w prawo. Początek egzaminu na Bemowie jest bardzo przewidywalny. W zasadzie można powiedzieć, że jak po sznurku jadą. Troszkę bliżej prawej strony ustaw się, bo zobacz, ten egzamin tak stoi.
Właśnie
Stoi tak jak stoi, no i auta, które wjeżdżają, muszą po krawężniku jechać kołem. O, na przykład zobacz, ja, bach, krawężnik, bach, drugie koło po krawężniku.
ten.
Także gdyby ten egzamin stał metr w prawą stronę, byłoby dużo łatwiej.
No. No, no tutaj akurat się zatrzymuję.
No i tu sytuacja patowa się zrobiła, bo, bo jest autobus, jest taksówka, która korzysta i po egzaminie.
Bo nie widać. No.
No niestety. Widzowie tego nie widzą, nie wiem, czy kamera poka- po pokazuje, że jest y, autobus na przystanku i jechała ta czerwona Elka.
Nie widać. I taksówka.
O kurde, skomplikowała się sprawa i byliśmy świadkami niestety interwencji egzaminatora.
Ja w takim momencie i tak nie wyjeżdżał.
Ale widzisz, i to jest, gdyby ten egzamin inaczej się ustawił, nie miałby tej presji, że trzeba wyjechać.
No tak, tak, tak. Znaczy ja to bym ogólnie odczekał. E, bo sam fakt, że po prostu nie widzę drogi.
Ale tylko zobacz, taksówkarz stał pierwszy, na plecach stał mu autobus.
No.
I ten autobus nie wyjechałby, dopóki taksówkarz by nie odjechał.
Mm.
Czyli wszyscy się jak gdyby zakleszczyli.
No. No ale prawda, że taksówkarz też nie powinien się zatrzymać w tym miejscu.
O, trafiło nam się parkowanie skośne. Proszę bardzo, jakie przyjemne miejsce.
Akurat <laughs> zaparkowaliśmy.
<laughs> No, w tym aucie też ktoś z tyłu siedzi. Albo...
To jest to, co wcześniej może też.
O, jeden egzamin pojechał, drugi parkuje.
Tamten już prosto jedzie. No, tak.
Zagłębie egzaminów.
Prosto.
Tutaj problemem tego miejsca skośnego jest to, że ono jest lekko pod kątem. Eee, jak cofają teraz, to muszą...
Mhm.
O właśnie, troszeczkę gazu dodać więcej. Dobry przykład na to, że tu parkuje egzaminy, bo jeden wyjeżdża, drugi wjeżdża. To jest ruch w interesie. My oczywiście w prawo też jedziemy. I poproszę, byś zaparkował tutaj po lewej stronie, za tym czerwonym od razu. Damy radę?
Powinniśmy dać.
Zawracam. Tutaj zobaczcie, niestety smutny widok. Przesiadka na samym powrocie do Wordu. Słabo.
Ludzie, którzy tu mieszkają, muszą mieć naprawdę super...
O.
O.
O, ho, ho. To nieźle.
Parkowanie tu? O, faktycznie blisko było.
Tak, widziałeś?
Tak, tyle było.
I w lewo jedziemy.
Tyle między tego.
O kurde.
I to nie mówię, że lusterko, tylko normalnie samochód to samochód.
A na razie proszę tak? W skrzyżowaniu w lewo, bo fantastyczna sytuacja. Policja kieruje ruchem, to musimy to wykorzystać. A pojechać na wprost to nie byłby żaden wyczyn. Skręcić w prawo też by nie było problemu, więc powiedzmy, że najbardziej skomplikowane jest skręcenie w lewo w takiej sytuacji. A że dzieje się to w okolicy Wordu, jest spora szansa, że może trafić się na egzaminie. Bo to jest tak, że oni powiedzmy są kilka dni pod rząd, mam takie wrażenie, a później długo nie ma. No więc dzisiaj, jutro, pojutrze, za tydzień jeszcze jest szansa.
Tak może być.
Gotowy?
Mhm.
Nieźle. Ja mu w gaz, a on z gaz.
Zawsze przez tych policjantów, tak.
Poczekaj, jest dla nas miejsce?
No jest tu.
O, to jest. Z naprzeciwka też jakaś elka jedzie, więc instruktorzy wykorzystują okazję.
Tutaj akurat egzaminacyjna.
No na szczęście pojechał na wprost. No i uciekaj.